Nie pozwól nikomu pisać twojego życia. Nie daj sobie wmówić, kim masz być i jaka będzie twoja przyszłość. Zamiast słuchać ciągłej krytyki i godzić się z losem, możesz powiedzieć: nic o mnie nie wiecie. Każdy z nas ma w sobie wojownika. Taka po prostu jest nasza natura, chociaż często o tym zapominamy. Ale kiedy zbyt długo słuchamy, że jesteśmy słabi, zaczynamy w to wierzyć. Tylko marzenia mogą nam przypomnieć, jacy jesteśmy naprawdę. To, co robisz, pokazuje, w jakim momencie życia jesteś. To, o czym marzysz, podpowiada, kim możesz być.